No to zaczynamy w TVP Info przegląd najważniejszych wydarzeń międzynarodowych. Witam. Już mówię, jakie rzeczy przyniósł dzień. Donald Trump nie zwalnia. Dziś wywiad dla Fox i przemówienie do biznesowych i politycznych liderów zebranych w Davos. Friedrich Merz, lider CDU, mówi, jakie będą Niemcy, gdy on zostanie kanclerzem, a szanse ma duże. 5 lat temu Chiny ogłosiły pierwszy covidowy lockdown. Pierwsze dni prezydentury Donalda Trumpa cały czas są na czele doniesień światowych, zatem i my od tego zaczynamy. Pierwszy prezydencki wywiad w tej kadencji Trump udzielił oczywiście stacji Fox News, a później skierował posłanie przez ocean, bo do Davos. O czym mówił, czym bulwersował i czym interesował, opowie Kinga Bednarek.
Welcome back.
Thank you very much.
To pierwszy wywiad Donalda Trumpa w roli 47. prezydenta Stanów Zjednoczonych, oczywiście dla swojej ulubionej stacji, przeprowadzony przez życzliwego przyjaciela Seana Hannity'ego.
Moim zdaniem demokraci nie kierują się zdrowym rozsądkiem i dlatego przegrali.
Common sense one.
Myślę, że zdrowy rozsądek wygrał w dniu wyborów.
Donald Trump w wywiadzie oskarżył demokratów o polityczne polowanie na niego i jego zwolenników. Tak też uzasadnił ułaskawienie skazanych za szturm na Kapitol.
A number of reasons. Number one, they were in there for 3.5 years, a long time, and in many solitary confinement, treated like nobody's ever been treated, treated so badly.
Z wielu powodów. Po pierwsze, byli tam przez 3,5 roku, długo, a w wielu przypadkach traktowani byli jak nikt nigdy nie był. Traktowano ich jak najgorszych przestępców w historii.
They were treated like the...
Teraz część jest już na wolności, wśród nich są szefowie grup ekstremistycznych i bojówek.
Cóż, musimy zajrzeć do wnętrza systemu sprawiedliwości. Zawiódł bardziej niż cokolwiek.
W ostatnich dniach na słowach Trumpa uwagę skupia cały świat i nie tyle chodzi o początek prezydentury, ale o decyzje, którymi w tak krótkim czasie wywrócił, jak to się mówi, stolik, czyli niemal całą dotychczasową amerykańską politykę.
Some very familiar faces. Well, thank you very much, and it's an honor to be here today. We have high-quality people. So my first day back from
Granicę z Meksykiem zamknął zaledwie po kilku godzinach od inauguracji. Jednocześnie wysłał tam 1500 żołnierzy, by, jak stwierdził, przeciwdziałać inwazji. Do tego wojskowe samoloty i śmigłowce, które mają wspierać deportację nielegalnych imigrantów ze Stanów Zjednoczonych.
Tak, polują na nas ci, którzy nie mają dokumentów, boją się iść do pracy, jeździć samochodem.
Zmiany w amerykańskiej polityce uderzą też w Europę i to w niejednym aspekcie. Po pierwsze, pożegnanie Waszyngtonu z porozumieniem klimatycznym może zatopić dotychczasowe wysiłki związane z redukcją emisji gazów. Po drugie, Trump chce zmienić relacje handlowe ze Starym Kontynentem. Uważa, że istnieje nierównowaga w tym, ile USA zarabia na handlu z Europą, o czym wspomniał dziś na forum ekonomicznym w Davos.
But if you don't make your product in America, which is your prerogative, then very simply you will have to pay a tariff, differing amounts, but a tariff which will direct hundreds of.
Jeśli nie produkujesz swojego produktu w Ameryce, to po prostu będziesz musiał zapłacić cło, różne kwoty, ale cło, które skieruje setki miliardów dolarów.
To nie jest takie czarno-białe, zaznaczają eksperci.
Unia Europejska ma ogromną nadwyżkę handlową w przypadku towarów z USA i to nie podoba się Trumpowi, ale z drugiej strony USA mają ogromną nadwyżkę w handlu usługami. Wszystkie duże firmy technologiczne ze Stanów Zjednoczonych zarabiają dużo pieniędzy w Europie.
A to nie koniec wyliczanki. Europejskie obawy dotyczą w końcu kwestii wsparcia Ukrainy. Trump Ukrainy wspierać nie chce, chce zakończyć wojnę i oprócz rozmowy z Putinem ma plan B.
I'm also going to ask Saudi Arabia and OPEC to bring down the cost of oil.
Poproszę Arabię Saudyjską i OPEC o obniżenie kosztów ropy.
You got to bring it down, which frankly, I'm surprised they didn't do before the election.
Musicie je obniżyć. Szczerze mówiąc, jestem zaskoczony, że nie zrobili tego przed wyborami.
That didn't show a lot of love by them not doing it.
Gdyby cena spadła wcześniej, wojna rosyjsko-ukraińska natychmiast by się skończyła.
I was a little surprised by that. If the price came down, the Russia-Ukraine war would end immediately.
W Davos wybrzmiał też apel Trumpa do członków NATO o podniesienie wydatków na obronność do 5% PKB.
Thank you. Thank you very much.
2%, it has to be much more.
Musimy wydawać więcej. Teraz wydajemy średnio tutaj w Europie 2%. Musi być znacznie więcej. Myślę, że Donald Trump ma rację, że wydajemy za mało.
Wybrany po raz kolejny na prezydenta, niejednokrotnie groził, Stany Zjednoczone opuszczą sojusz, jeśli Europejczycy nie podniosą wydatków na własną obronę.
Równo za miesiąc w Niemczech odbędą się przedterminowe wybory do Bundestagu. Najpewniej zmienią one kompletnie niemiecką scenę polityczną. Dokładnie o tym politycznym finiszu opowie teraz Państwu Magdalena Gwóźdź-Palokat.
Miesiąc przed wyborami parlamentarnymi w Niemczech czołowi kandydaci wszystkich partii zabiegają o głosy wyborców, no, zwłaszcza że jest o co walczyć, bo według sondaży nadal co trzeci obywatel nie zdecydował, na jaką partię odda swój głos. Wprawdzie w badaniach opinii publicznej nadal prowadzi chadecja, ale jej wartości ostatnio nieco spadły. Dziś w Berlinie jej lider i kandydat chadecji na kanclerza Friedrich Merz przekonywał wyborców swoją wizją polityki zagranicznej. Na pierwsze miejsce w związku z wczorajszym atakiem nożownika w Aschaffenburgu wybił się temat drastycznych ograniczeń w polityce migracyjnej i pomocy humanitarnej. Ale zaraz po tym Friedrich Merz zapowiedział konieczną naprawę stosunków z, jak powiedział, najważniejszymi sąsiadami Niemiec, czyli z Polską i Francją. Merz zapowiedział, że jego rząd będzie rozmowy z Warszawą prowadził z należną dla historii dwustronnej empatią. Zaczął już dziś od wyrazów uznania dla Polski, podkreślając, że powinna ona zajmować przywódczą rolę w Europie I to nie tylko w czasie obecnej prezydencji w Radzie Unii Europejskiej. Niemal za symboliczne dla nowych stosunków polsko-niemieckich uznał otwarcie nowego budynku polskiej ambasady zaledwie kilkaset metrów od Bramy Brandenburskiej w sercu Berlina i takie właśnie miejsce w polityce Berlina, w samym jej sercu i centrum, powinna mieć jego zdaniem Polska. Przejawem tej centralnej roli miałby być także nowy traktat o przyjaźni między oboma państwami. Taki traktat, który miałby oznaczać jakościowo nową fazę w stosunkach dwustronnych. Mógłby on, zdaniem Friedricha Merza, zostać podpisany w 35. rocznicę podpisania Traktatu Dobrosąsiedzkiego między Polską a Niemcami, czyli w 2026 roku. Merz sceptycznie odniósł się jednak do propozycji tworzenia europejskich instrumentów do wspólnego finansowania wydatków na zbrojenia, choć tłumaczył, że trzeba rozbudowywać europejskie zdolności obronne, ale jego zdaniem rozwiązaniem nie jest pompowanie w system dodatkowych pieniędzy. Na wspólne finansowanie europejskich wydatków na obronność nalega m.in. Polska. Merz zapowiedział też, że jeśli zostanie kanclerzem, a wszystko na to na razie wskazuje, to jego rząd przygotuje nową narodową strategię bezpieczeństwa. Jej priorytetami mają być przywrócenie niemieckich zdolności odstraszania i obrony, wzmocnienie krajowych możliwości działania oraz zakończenie wojny w Ukrainie. Dla Oka na Świat Magdalena Gwoźdź-Palokat, Deutsche Welle, Berlin.
Arkadiusz Stępin, Uniwersytet we Fryburgu. Dobry wieczór.
Witam pana redaktora, witam państwa.
Friedrich Merz to nowy kanclerz niemiecki od lutego, tak będzie, a może Alice Weidel?
Nie, Alice Weidel na pewno nie. AfD w tej chwili dysponuje około 20% poparcia. To nie wystarczy do utworzenia rządu.
Mhm.
Ale Friedrich Merz tak.
Musiałoby się zdarzyć coś niesamowitego, takiego jak pod koniec zeszłego roku w Magdeburgu, żeby podbić notowania AfD. Czy nawet coś takiego by nie dało rady poprawić notowań tej partii?
W tej chwili te notowania partii AfD, mówimy o rzędzie 20%, są praktycznie w zenicie i powyżej tego pułapu AfD nie powinna przekroczyć za miesiąc podczas wyborów.
Tak.
Co eliminuje ją z możliwości utworzenia rządu, tym bardziej, że wszystkie partie i CDU, czyli Chadecja, socjaldemokraci, Zieloni, FDP, czy nawet ci populiści z lewej strony wykluczają jakąkolwiek współpracę z AfD.
Friedrich Merz mówi, że Niemcy powinny być bardziej zdecydowane, bardziej dynamiczne. Aż tak źle jest w tej chwili za kanclerza Scholza?
No, Ten rząd nie ma dobrej opinii, nie ma dobrej prasy i te incydenty, takie właśnie jak ostatnio, czyli ten zamach, znaczy nie zamach, ale zamordowanie, zasztyletowanie dwóch osób, dziecka i osoby dorosłej, która ruszyła na pomoc reszcie dzieci z przedszkola, które były wyprowadzone i którym
To incydent z ostatnich dni.
ten Niemiec uratował życie tym swoją odwagą cywilną, no, na pewno podkręca temperaturę debaty w Niemczech, uskrzydla AfD, ale nie w sposób taki fundamentalny, by AfD uzyskała no jeszcze więcej tych głosów powyżej no tego pułapu 25%. To uważam za absolutnie wykluczone. Ale temperatura debaty i kierunek, w którym podąża właśnie ten obecny lider, czyli Friedrich Merz i chadecja w kierunku no, podkręcenia, zaostrzenia prawa azylowego i prawa migracyjnego, łącznie z pewnym naruszaniem zasad demokracji, bo to, co powiedział przed chwilą Merz państwa w tym materiale filmowym, no gdzieś tam ociera się o granice dopuszczalne przez demokrację. Powiem krótko tak. Kanclerz Niemiec trochę przyjął styl, retorykę i być może nawet aspiracje do bycia prezydentem USA. Kanclerz Niemiec nie ma tych uprawnień, które daje konstytucja amerykańskiemu prezydentowi, czy nawet francuskiemu prezydentowi. A to jego sformułowanie z dnia dzisiejszego, kiedy podkreślił, że w pierwszym dniu urzędowania przejmie uprawnienia w zakresie bezpieczeństwa granic Niemiec i nie dopuści właśnie do takich ewenementów, jakie zdarzyły się w tym Aschaffenburgu, no, jest nawiązaniem bezpośrednim i do retoryki Trumpa, i do jego takiego politycznego habitusu, tego politycznego emploi. A tego konstytucja kanclerzowi Niemiec nie daje.
Kanclerz Niemiec Friedrich Merz, ja już go tak tytułuję, bo myślę, że możemy tak mówić, mówił także, że trzeba wzmocnić obronność Niemiec, że zreformować trzeba armię. To wydaje mi się nie będzie proste zadanie.
Nie będzie proste, ale będzie miał Merz pewien atut w postaci tego mentalnego przeskoku, jakie musiało przejść społeczeństwo niemieckie od ultrapacyfistycznego, w którym mundur wojskowy na ulicy był źle widziany. Wojskowi w Niemczech, nim zjawili się w koszarach czy w miejscach pracy, ubierali się w cywilne ubrania i dopiero tam w koszarach czy w jednostkach wojskowych ubierali mundury wojskowe, ponieważ ten mundur wojskowy był elementem militaryzacji przestrzeni publicznej. I to było w Niemczech społecznie niedozwolone.
Ten mentalny próg przechodzą teraz Niemcy w konfrontacji z tym zagrożeniem rosyjskim, z wojną na Ukrainie i tu Merz będzie miał pewien taki kapitał, którego nie miał rząd Scholza i na pewno chadecja jest w kwestiach bezpieczeństwa bardziej zdecydowana i radykalna niż SPD czy Zieloni.
Arkadiusz Stępin, Uniwersytet we Fryburgu. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
5 lat temu w Chinach ogłoszono pierwszy lockdown w związku z tajemniczym wirusem. Wirus wywoływał ostre zapalenie płuc i problemy układu oddechowego. Niebawem nazwany został SARS-CoV-2 i rozprzestrzenił się na cały świat. O tym początku i jego skutkach Patrycja Cieślak.
Gorączka powrotów do domów rodzinnych w Chinach zwiastuje nadejście chińskiego Nowego Roku Księżycowego. Jego patronem po kończącym się smoku będzie wąż.
Pierwsze 12 dni Księżycowego Nowego Roku to dni świąteczne. Każdy z nich jest dniem urodzin zwierząt i ludzi. W sumie obchody trwają przez 5 tygodni.
Poza Pekinem jednym ze strojniej ozdobionych miast jest Wuhan. Dokładnie 5 lat temu to właśnie tu rozpoczął się pierwszy na świecie lockdown. Miasto zamknięto najpierw na 76 dni.
Nie wychodziliśmy z domu, zapasów z dnia na dzień ubywało. Szukaliśmy sposobów na urozmaicenie naszego życia.
Wirus SARS-CoV-2 wymknął się spod kontroli władzom 12-milionowego miasta. Pierwszy jego przypadek wykryto tam 2 miesiące wcześniej, w listopadzie 2019 roku.
Dowiedziałem się z radia, że Wuhan jest nieznany wirus i z około tuzina jego przypadków. Nie spodziewałem się, że sytuacja rozwinie się tak szybko. Myślałem, że to tylko drobna informacja.
W marcu 2020 koronawirus był już obecny na całym świecie. Choroba, którą wywołał, czyli COVID-19, spowodowała śmierć ponad 7 milionów ludzi na całym świecie, a prawie 704 miliony zostały zakażone koronawirusem.
5 lat po tym, jak wirus wywołujący COVID-19 pojawił się w Chinach, nadal nie rozwikłano zagadki, skąd się wziął. Jedną z wiodących teorii jest ta, że najpierw krążył wśród nietoperzy i przeszedł na inne gatunki, wśród których były jenoty azjatyckie. W ten sposób trafił na chiński targ.
I chociaż wiele państw na świecie rozprawiło się z pandemią, wprowadzając restrykcyjne obostrzenia i szczepienia, to jednak chińska strategia zero COVID wywołała największe oburzenie.
Walczmy z COVID-em metodami naukowymi.
Myślałem, że w chińskim społeczeństwie nie ma warunków do zorganizowania czegoś takiego. W ciągu ostatnich kilku lat nasza wolność słowa i różne sposoby wyrażania siebie nie były możliwe.
Impulsem największych od końca lat 80. minionego wieku protestów w państwie środka była śmierć co najmniej 10 osób w pożarze bloku mieszkalnego w stolicy prowincji Xinjiang, Urumqi. Budynek był objęty izolacją, dlatego straż pożarna nie mogła się do niego dostać i ratować ludzi uwięzionych jak w płonącej klatce. I chociaż pod koniec 2022 roku Chiny poluzowały restrykcyjną politykę walki z koronawirusem, obawy tego społeczeństwa nie minęły.
W pewnym stopniu jesteśmy niespokojni. Dla wielu osób stało się to normalnością. To, co się stało, wpłynęło na naszą psychikę.
Ostatnio za murem chińskim panikę wywołały zachorowania na metapneumowirusa.
Objawy to gorączka, kaszel, katar i zatkany nos po zakażeniu. Większość z nich znika samoistnie, ale może spowodować infekcję dolnych dróg oddechowych u dzieci, osób starszych i osób o stosunkowo słabej odporności.
Wiele osób zadaje pytanie, czy jesteśmy gotowi na kolejną pandemię. Odpowiadam i tak, i nie. Podjęliśmy pracę, żeby się przygotować, jednak bez wiążącego prawa międzynarodowego, takiego jak umowa pandemiczna, bardzo będzie trudno zrobić poważne postępy.
W kraju, w którym mieszka 1 400 000 000 ludzi, każda informacja o epidemii wywołuje panikę. Mało tego, Chińczycy tak boją się chorób zakaźnych, że w kolejkach do lekarzy w szpitalach ustawiają się nawet z niską gorączką i katarem. W kraju środka strach ma wielkie oczy. Tym razem informacje o nowej groźnej epidemii były po prostu przesadzone.
Adrian Brona, Instytut Bliskiego i Dalekiego Wschodu Uniwersytetu Jagiellońskiego. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
5 lat minęło od tego pierwszego chińskiego lockdownu, no ale cały czas nie wiemy, skąd wziął się ten wirus. Władze chińskie nie chcą współpracować ze światem, by to wyjaśnić do końca, prawda?
Nie tylko nie chcą współpracować ze światem, żeby to wyjaśnić, ale wręcz zdarza im się w jakiś sposób karać te rządy, które podnoszą tą kwestię. Tu wystarczy wspomnieć przypadek Australii, która się domagała niezależnego śledztwa w sprawie pochodzenia koronawirusa i skończyło się to objęciem Australii takimi nieformalnymi sankcjami na import przez Chiny stamtąd wyrobów rolno-spożywczych. Więc widzimy, że władze nie są do końca chętne jakiemuś niezależnemu sprawdzaniu przez społeczność międzynarodową, skąd wirus się tak na dobrą sprawę znalazł w Wuhanie.
A udało się ustalić liczbę ofiar śmiertelnych w Chinach, jaka została złożona na poczet tego koronawirusa, czy także nie?
Nie udało się ustalić i obawiam się, że tego nie ustalimy. Początkowo przez pierwsze mniej więcej 2 lata pandemii statystyki, które podawał rząd chiński, były w różnych miejscach podważane ze względu na bardzo niską liczbę zakażeń, która była prezentowana. Natomiast musimy sobie zdawać sprawę z tego, że gdy pod koniec 2022 roku rząd praktycznie z dnia na dzień zrezygnował z polityki zero COVID po wspomnianych w materiale protestach, wtedy też przestał zupełnie podać jakiekolwiek dane dotyczące zakażeń, a możemy sobie wyobrazić, że po prostu przeszła jedna duża fala zakażeń w całych Chinach i można się spodziewać, że ofiar było dziesiątki, jeżeli nie setki tysięcy.
Władze chińskie zaprowadziły wtedy politykę zero COVID. Ona przyniosła niestety bardzo poważne skutki dla chińskiej gospodarki, ale dla społeczeństwa chyba też.
Tak, co ciekawe, ta polityka zero COVID początkowo w pierwszych kilkunastu miesiącach przynosiła pozytywne efekty, w tym sensie, że rzeczywiście wirus się nie rozprzestrzeniał tak szybko jak w innych państwach. Natomiast później, gdy pojawił się zwłaszcza wariant Omikron, który był o wiele bardziej zaraźliwy, okazało się, że trzeba wiele miast jednocześnie zamykać na długie tygodnie. I to doprowadziło nie tylko do zaburzenia działalności gospodarczej, ale wręcz do wzrostu po prostu niepokojów społecznych, ale też takich zachowań bardzo antyspołecznych. Mamy teraz w Chinach tak na dobrą sprawę pokolenie ludzi, którzy na przykład całą szkołę spędzili niemalże zamknięci w mieszkaniach z niewielką aktywnością społeczną, osób, które gdzieś tam do dzisiaj tą traumę przeżywają. Co widzimy, czy to w literaturze, która się pojawia w Chinach, widzimy to w mediach społecznościowych, gdy ludzie panikują na temat chociażby tych doniesień, o których też słyszeliśmy w materiale, czy nawet w tym, w jaki sposób ludzie na co dzień wydają zarobione pieniądze, oszczędzając na wypadek jakiejś kolejnej katastrofy porównywalnej do poprzedniej pandemii.
Tak sobie myślę, oby nam się to nie powtórzyło. Bardzo dziękuję. Adrian Brona, Instytut Bliskiego i Dalekiego Wschodu Uniwersytetu Jagiellońskiego.
Dziękuję bardzo. Dobranoc.
Dożywocie dla mordercy z Southport. Sąd w Liverpoolu skazał na taką karę sprawcę śmierci trzech dziewczynek i próbę zamordowania kolejnych osób. Nożownik zaatakował, przypomnę, dzieci w lipcu zeszłego roku. Relacjonuje Artur Kieruzal.
Sędzia Justin Goose, wygłaszając wyrok w obecności trzymających się za ręce rodziców zamordowanych i rannych dzieci, którzy w ciszy wsłuchiwali się w każde jego słowo, a te dla wielu z nich przecież były podwójnie bolesne, bo przecież brytyjskie prawo mimo zasądzonego dożywocia za tak brutalną zbrodnię przewiduje także możliwość ubiegania się o skrócenie kary. A to dlatego, że sprawca w momencie ataku na dzieci był niepełnoletni. Axel Rudakubana w chwili ataku miał 17 lat. Sędzia Goose nie ukrywał, że widziałby nożownika za więziennymi kratami do końca jego życia, aby chronić społeczeństwo przed nim. Wyznaczył minimalny czas, jaki będzie musiał odsłużyć za kratkami. To 52 lata. Sąd uznał, że choć akt inspirowany był treściami Al-Kaidy, to nie miał charakteru terrorystycznego. Sędzia przypomniał, że Rudakubana przygotowywał także rycynę, silnie toksyczną substancję, na którą nie ma antidotum, planując użyć ją w ataku na jeszcze większą skalę. Obecnie rząd pracuje nad zaostrzeniem przepisów dotyczących zwalczania terroryzmu, a służby mają zostać lepiej wyposażone w specjalne narzędzia pozwalające na identyfikowanie zradykalizowanych nastolatków. Z Exeter specjalnie dla Oka na Świat, Artur Kieruzal.
Bardzo dziękuję. Korespondencja z Londynu kończy nasz program. Jutro jesteśmy o 22:35, a za chwilę najświeższe informacje przedstawi Państwu Maciej Jabłoński, który już czeka na Państwa. Proszę zostać z TVP Info.